I siemanko widzowie, i w tym odcinku jestem razem z Gosią, tutaj właśnie jest, ale nie jest u mnie, dlatego, bo postanowił, bo tak po prostu. I dziś będę z nią nagrywać z Grinchem, więc może chodźmy tu. No, o, dobra, jesteśmy z Gosią. Jesteśmy w grze Grinch, mam nadzieję, że fanki jeszcze do nas dołączą. Na razie jestem tutaj z Gosią. <laughs> Nie wiem, ile będę razy mówić, ale okej. Dobra, zobaczmy. Yy, chicken ktoś pisze, ale okej. Mam tutaj jakiś trochę problem, no bo myszka w tej grze. Co to było? Nie działa, dlatego muszę tutaj takimi... W klawiaturze jest, są to jeszcze takie cośka, że... Że można sobie imi, ich używać i ja właśnie ich ja będę używać. Co to? Bat. Okej, coś dziwnego. Okej. Dobra. Czekamy. Na, dlatego niestety nie miałam czasu na Mikołajki. No wiecie. Em, gdzieś tam pojechałam, byłam w szkole em, i tak dalej, dlatego nie miałam czasu na Mikołajki, ale postanowiłam, że właśnie teraz to nagram, nawet jeśli już nie ma Mikołajek. No cóż, gdzie my jesteśmy? Welcome to Chain Wheel. It's e, coś tam, coś tam. Ja sobie tutaj, tutaj mam przetłumaczone na polski. Nie, nie mam. No to trzeba szybko przetłumaczyć. Yy... Jest Wigilia Bożego Narodzenia. Noc przed najwyższym... Co? Teraz nadszedł czas, aby rozpocząć naszą ceremonię oświetlenia. Dobra, gdzie jest Gosia? Szukamy Gosia. O, tu jest, dobra. Jak zawsze każda, każdy pomaga umieścić... Aha. Czyli trzeba teraz udekorować choinkę, żeby było ładnie. Widzę, że Gosia już pobiegła, a ja jeszcze nie. Dobra, mam. Dobra. A! My jesteśmy taki mali, ja. Dobra, y... Dobra, widzowie. Y, y! Jej, zdobiłam! Ojcz, widzowie. Szkoda, że ta myszka nie działa. To bardzo mi, mnie smuci. Ale, o nie. Czy ja utknęłam? O nie. Widzowie. O, dobra. Dobra, widzowie. Widzę, że pra- zaraz ozdobimy już całą choinkę. O nie. Ludzie, pomóżcie mi. Nie umiem choinek ozdabiać w Robloxie chyba, widzicie, widzowie. No. Dobra, zobaczmy. Ja, ja nie mogę jej udekorować normalnie choinkę. Ja nie mogę. No dobra, widzowie. Ja może sobie tu ściszę piosenkę.
Aha, w ogóle prawie... No dobra, niech trochę wszystko zrobione, dziękuję za pomoc. Ja sobie może tutaj ściszę, o widzowie. O. O, no jeszcze nie skończyliśmy, teraz nadszedł czas, aby włączyć światełka. Dobrze, tak jest. Masz rację, odliczamy od trzech. Gosia mówiła siedem, dwa, trzy. Choineczko, dawaj, świeć się, raz, dwa, trzy. Wow, ale ładne. Myszka mi szaleje. Y, o, dobra. A czemu coś, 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 coś się stało, widzowie? Halo? O, teraz jesteśmy w świątecznym nastroju. Nadszedł czas na gorącą czekoladę. Podążaj za mną, dobra. Łańcuch. Ciekawe imię. Bardzo ciekawe imię, widzowie, naprawdę. It's party time, let's enjoy some hot... Czas na imprezę, cieszymy się gorącą czekoladą i, ciaste, i ciastem, jupi! Gosia idzie, dobra. Dobra, ja tu. Ja chcę tu siedzieć. Ja tu. Wow! O, ale fajnie! Piję czekoladę gorącą, ale fajnie! Tu, pu, tu. Też mi się chce czekoladę gorącą, widzowie. To ten podły panie Grinch po drugiej stronie wioski na szczycie góry. Hmm? To naprawdę, widzowie, przygotowana jestem, dlatego, bo wczoraj oglądałem Grincha. Napisz w komentarzu, kto oglądał Grincha. Mam nadzieję, e, jestem bardzo ciekawa i jestem ciekawa, co dostaliście na Mikołajki, bo ja, no, nie wiem, nawet nie pamiętam co tak naprawdę. Ale nie, w tym roku coś tam, coś tam. Ukradnę Boże Narodzenie, mua ha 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 ha. Dobra. E, no cóż, ja dalej mam tą czekoladę. Mhm, okej. Jakoś trochę dziwnie mi tak. O. Słuchajcie, widzowie. No może jeden pomysł. Mam dwie, dwie sanki. Jakiego koloru sanki chcesz? Czerwony. Ja chcę czerwone, dlatego, bo znowu coś się pyk, coś pykło. Dlatego, bo czerwony to taki fajny kolor, taki bożonarodzeniowy, taki, taki fajny, taki dla świąt, powiem tak. O, myszka mi zaczęła działać, jupi! Dalej chłopaki, usiądź na sam... Ja nie jestem chłopakiem, po pierwsze. Ja chcę obok Gosi.
O. Na, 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 na. Napiszcie w komentarzu też widzowie, czy już macie udekorowany pokój, czy coś takiego. Ja mam w pokoju choinkę, taką gdzieś malutką. Oczywiście, bo po co bym miała dużą choinkę mieć? Wow! Też, ja tak naprawdę też chcę tak sobie pojeździć. Widzowie, e, co się ze mną stanęło? O, gdzie my jesteśmy? Trzyma się z daleka od tego Grincha. Chłopaki, obudźcie się, czy wszyscy są w porządku? No jakby... Eh, nie wiem, czy to na pewno są chłopacy. <laughs> Tak naprawdę. Myślę, że... A gdzie Gosia? O, Gosia, jej! A czemu my jesteśmy tylko w trójkę? Tak długo, że zrobiło się zimno. Aha, jakoś mało nas jest. Czy to wieża Grincha? No, chyba tak. Tylko, tylko Grinch. Trzymaj się z daleka. Tylko Grinch. A nie, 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 bo ja też chcę tam. Um. Nie to, to jest nietoperz? A masz, a masz, tak czy powinniśmy, tak, eh. A masz, a masz. Do ataku! Znowu gdzieś nas teleportuje, ale fajnie. O, gdzie my jesteśmy? Łańcuch znowu. I musimy ten parkour! O nie! This is... To jest niesamowite! Gdzie jest Gosia? Sobie... Aha, dobra. Przynajmniej widzimy schody, aby wspiąć się. Co to za odgłosy peka... pękania? Yy... O nie! Śnieg wype... wypełnia jaskinię ze szczeliny w dachu! O nie! Widzowie! Szybko spinaj się, abyśmy... Aha, dobra. Wejdź do jaskini, dobra. Postaram się. O nie! O, dobra. Ych! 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 Gosia jest? Dobra, jest. To dobrze. O nie, spadłam! Widzowie, spadłam! Nie! Dobra, teraz nie mogę spaść. Wych! Wych! Ych, dobra. Okej. Okej. Okej, okej, okej. Widzę, że Gosia na mnie tu czeka. Nie, to nie Gosia. Tu jest Gosia. Dobra, cześć Gosia. Ja myślałam, że tam Gosia stoi. O, widzowie, szybko musimy... O, naciśnijcie przycisk subskrypcję, jak ten czerwony kryształ.
Będzie mi bardzo miło. Wiecie, jaki możecie mi zrobić prezent? Nawet już nie ma mi-, ja, chociaż nawet już nie ma Mikołajków. Możecie zostawić subskrypcję i łapkę w górę, bo w tym roku może dobijemy tysiąc czterysta subskrypcji, bo na razie jest czterysta trzydzieści... Nie, co? tysiąc trzysta osiemdziesiąt na razie jest subskrypcji, więc mam nadzieję, że w tym... Jesteśmy pierwszymi ludźmi tutaj, ale fajnie. Chłopaki, słyszę kroki. My chłopaki nie jesteśmy. Ukryj się w tej szafie i bądź cicho. Okej, dobra. Szybko, Gosia, chodźmy. O. Dobra, jesteśmy. Co teraz? A, a, a on to co? Czekajcie, widzowie, my jesteśmy tutaj tylko w dwójkę z Gosią. Aha. Grinch idzie? Idzie Grinch. To Grinch, cicho. O, to ja tu mówię. A ja nie chcę być cicho, bo ja będę hałaśliwy. Ja, ja nie chcę być cicho. Grrrr. Nadszedł czas na mój plan. To jestem ja i... Oto jestem, cały smutny podczas gdy Chenville, czyli ktoś kowo, y, jest y, takie świąteczne. Organizuję imprezę z gorącą czekoladą, a ja nawet nie dos... jakby... A on nawet... Nawet go nie zapraszają. Ym, więc podczas gdy oni śpią, dziś wieczorem obiorę się jak mężczyzna, coś tam, coś tam. Chyba mu chodziło jak święty Mikołaj. I kiedy oni się obudzą, będą smutni, że stracili wszystkie prezenty. O tak. O nie! O nie! Co to jest? Co to? Kto jest w szafie? O nie, widzowie. Czy on się dowiedział, że my tam jesteśmy? O nie. O nie, widzowie. Hi, mister Grinch. Czemu jest prawie Grinchem, widzowie? A co tu chodzi? Gubiliśmy się. Tak. Tak, wychodzimy teraz. Pa!
Nie tak szybko. Wy... Y, słyszeliście mój plan każdego. Jakby mój plan um, bożonarodzeniowy. Po, powiesz wszystkim, muszę cię wyeliminować. Co? Chłopaki? Chłopaki, biegnij! <laughs> Co? A? A gdzie my mamy biec? A, pomocy! Ratunku! O nie, o nie! O nie! Gosia! Szybko, szybko, biegnij! Gosia, biegnij gdziekolwiek! A! Gosia, uważaj! O nie, Gosia, uważaj, błagam cię, nie, nie, nie musimy, nie możemy, nie możemy paść. A! A kiedy to, kiedy tego, a może musimy go pić? Czekajcie. A masz, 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 a masz. Chyba nie, widzowie. O nie, mam bardzo mało tego. O nie. Dawaj, Gosia. A nie, pomocy. A! Nie, zaraz padnę. Ja t... Uff. Wy, dzieciaki, jesteście dla mnie zbyt szybcy. Za, za, zawrę coś tam, coś tam. Widzowie, tak mało, mam mało życia. Obiecujesz mi, że nikomu nie powiesz o moim planie. Of course, mister Grinch. Oczywiście, mister Grinch. Nikomu nie powiemy o tym. <laughs> Dobra, gdzie my jesteśmy? Co, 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 co się stało? Co, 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 co się stało? Well, that just happened. Co się stało? Ja nie wiem, co się stało, łańcuchu. Wow. O! Śpimy. Dobra, ja do Gosi. Ja tylko na czerwonym będę. Jej! Tylko po to, aby spotkać Mikołaja nie kra... nie... Co? Dobra, koleżanki, przyjdźmy do pracy nad pułapką? Aha. Godzina później. No ciekawe, co się, ciekawe, co się stanie, ciekawe.
Z... Drzwi do pułapek są już gotowe. Sieć będzie go trzymać. Hmm. Wszystko, co musimy zrobić, to czekać, aż usłyszymy, usłyszymy świętego Mikołaja. Wiesz, co mówią? Święty Mikołaj nie przychodzi, chyba że śpisz. Idź do łóżka, ja jestem w łóżku. Gorąca czekolada, ale fajnie. O. <laughs> O, idź. O, zasnęłam. Na razie śpię, możesz zostawić łapkę w górę. Widzowie. I co, przyszedł święty Mikołaj? Szepcze, czas ukraść Boże Narodzenie. Aha, on szepcze, że czas... To święty Mikołaj. Znaczy, to Grinch. E, e, Grinch do nas. Chłopaki, obudźcie się, coś złapaliśmy. O, te, po nim chodzę. Co wy, dzieciaki, robicie? To nie jest... Cześć, Mikołaj, przykro... Przykro nam, po prostu chcieliśmy cię poznać. No. <laughs> Ym... Lepiej wyjmij mnie stąd i wróć spać, jeśli coś tam, coś tam, coś tam. O, teraz... Okej, Mikołaj, wróćmy do łóżka. Do, wrócimy do łóżka, przepraszam. Ja nie chcę przepraszać Grincha. On chciał nam święta zepsuć. A czy to, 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 to naprawdę tyle kosztuje? Dobra. Jeśli to, to potem kupię. <laughs> Dzieci popełniły duży błąd. Głupcze dzieci. Udo, upodobali coś tam. <laughs> Ja nie umiem tak szybko czytać. A Grinch ukradł wszystkie ich prezenty. Oj, oj, oj. Hm, jaki zły uśmieszek. My tylko jesteśmy tu z Gosią, ja nie mogę. Where... Gdzie są prezenty? O nie! Nasze prezenty wszystkie znikły. <clears throat> Przepraszam, widzowie. <clears throat> Sprawdźmy duże drzewo na zewnątrz, może tam jest. O dobra, chodźmy szybko, szybko i nie wiem gdzie. Czekajcie. Też nie ma... Co robimy? Czy... A poczekajcie, a gdzie ja jestem? I don't know. Przecież... Co?
O co tu chodzi? Ja nigdzie nie mogę iść. Może się... Jeśli pójdziemy śladem, znajdziemy nasze prezenty. Widzowie, ale jak ja tu mam przejść? Halo? Śledź łańcuch? Widzowie, mnie nie teleportowało. Halo, pomóżcie mi. Halo, widzowie, no niech mi ktoś pomoże. Widzowie, niech mi ktoś pomoże. Ja nie mogę tam, mnie nie teleportowało po prostu. <laughs> To nie fair. No dobra, no to może poczekamy i zobaczmy, co się stanie. Lodzie jest pęknięty, pęknięty. Musimy... No widzowie! No nie, ja rozumiem tego. No może wtedy na tym skończymy, co widzowie? Albo poczekajcie. Dobra, no to może na tym skończymy, widzowie, bo coś tu nie pykło po prostu. Nie pykło, coś mnie nie teleportowało, więc widzimy się na następnym odcinku. Pa, pa!